Scream it loud.
Siema, z tej strony Martyn, a to jest y, taka mała reklamka serwera. Y, Jest to serwer na wersję jeden siedem dwa do Minecrafta. Ym, Jak widać, y, teraz tak, y, zacznijmy od tego, żebyście się nie dziwili, jak zobaczycie coś, mm, coś takiego, y, bo po prostu mam y, wersję tekstury na najnowszego Minecrafta, a mm, no tak, y, w skrócie to tekstura działa na najnowszego Minecrafta, na starym są bugi związane z teksturą gracza. Ale nie powinien to być jakiś wielki problem. Yy, teraz tak, yy, pokażę wam parę rzeczy na serwerze. Yy, I oczywiście informuję was, że będą też inne filmy, nie tylko z Minecrafta, bo ja nie jestem typowym Minecrafterem, ja jestem... Yy, kurde, ciężko mi teraz jest nazwać gamerem ze względu na to, że yy, nagrywam więcej vlogów ostatnio, ale pieprzyć. Yy, więc teraz tak, yy, zaczynamy tutaj, logujemy się normalnie, register, hasło, hasło, potem yy, login, hasło. Yy, I teraz tak, yy, tutaj są yy, skrzynki, tutaj sobie możemy zajrzeć. Ja oczywiście jestem administratorem na tym serwerze. Yy, tutaj są, yy, tutaj jest żarcie. Zaraz wam pokażę. O, tutaj chodzi pełno żarcia, możemy je tutaj powybijać, to żarcie i je wpieprzyć. Yy, tak, na razie jest jeden gracz, jak widać, czyli tylko ja. Yy, chociaż wchodzą tutaj też yy, inni gracze, z na przykład yy, nie tylko ci, którzy założy, nie tylko założyciele serwa i tak dalej. Po prostu normalni gracze tutaj wbijają, tylko nie wiem dlaczego teraz nie ma. Może dlatego, że od razu po szkole. Yy, nie możemy enchantować. Yy, jak są yy, kodeks behawioralny, jeśli to dobrze przeczytałem, to jest taki ogólnie regulamin. Trzeba go na początek przeczytać, żeby wiedzieć, co zrobić, żeby nie zbanowali nas na serwerze. Tutaj jest taki, no nie wiem tak właściwie po co Stes to zrobił, ale tutaj sobie wchodzimy. To jest takie dziadowskie zamykanie. I normalnie, możemy normalnie sobie tutaj otworzyć. Słuchać tutaj zombiaki, to ja może spieprzę. To. Tutaj normalnie jest wyjście ze spawna. Nie można budować tylko na spawnie, tylko ja mogę i założyciele, inni administratorzy i tak dalej. Tutaj już można wszędzie budować za tą czerwoną linią, można niszczyć, budować co się tylko zechce. Chwilowo działek nie ma, może kiedyś będą. Podkreślam, może. Tutaj jest sklep.
Y, tutaj w sklepie są y, sety, mikstury, na przykład o. Y, to jest za uniwersalne monety. Mm, zaraz wam pokażę, jak zdobyć uniwersalne monety. Mm, tutaj tak, no jak widać. Yy, więc tak, uniwersalne monety zdobywamy za pomocą... Mm, za chwileczkę, gdzie tu mam bruk? Dwóch staków bruku. I za dwa staki bruku jest osiem monet uniwersalnych. I za takie uniwersalne monety możemy kupić co tylko tutaj chcemy, tylko że aktualnie nie mam zbyt dużo niczego. Mm, nie mam zbyt dużo tych monet, więc bierzemy na przykład miksturę siły. Możemy taką miksturę sobie wychlać. Właśnie wychlałem, raczej mi tego nie ubyło, bo jestem na creative. Mm. Kolejna rzecz tutaj jest ten, y, tablica, tutaj można wysłać S M S a i kupić V I P a za niecałe osiem złotych, albo super V I P a za niecałe czternaście złotych. Mm, jak widać, y, są tutaj też rekrutacje, y, to, ale tego na rekrutacji to ja tutaj za bardzo y, nie wnikam w tą rekrutację. Jak chcecie coś, y, to do Steza wszystko. Tutaj widać y, admin Martyn pięć pięć pięć, moderator Kubanos dwanaście. To jest taka ogólnie administracja cała rozpisana. I teraz przejdźmy do komend. Więc tak, działa tutaj ukośnik. Są tutaj ogólnie pluginy w takiej paczki, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale jest taka paczka pluginów, więc tak. Set home działa. Sorry, że z drukowanymi. Set home ustawia nam homa. Potem jak piszemy ukośnik home, przy tej tepnę, bo jestem w gildii teraz, no to właśnie mnie tepło na homa, którego sobie wcześniej ustawiłem. Teraz na przykład spawn. Spawn i jesteśmy na spawnie. Czyli tutaj gdzie, gdzie normalnie jak wbijemy to na serwa, to tutaj od razu się pojawiamy. Mm, jeszcze jest... Y, warpy są jeszcze dwa. Warp kopalnia. Na warp kopalnia tutaj y, chwilowo tutaj ktoś, y, nie wiem jaki, ktoś chyba moderator, y, trochę spieprzył i dodał tutaj za dużo tych materiałów. Y, Dopóki jak się zużyją już te materiały, to potem damy mniej tych materiałów, bo naprawdę y, spieprzył, że tak powiem. Tutaj są y, klocki z drewna. I teraz coś, o czym jeszcze nie wiecie i nie mieliście prawa wiedzieć, jeśli nawet byliście na tym serwerze. Tutaj już na powoli tworzymy arenę. Tutaj się będziemy spawnić. Tutaj będzie można wskoczyć i się bić z mobami, które się tutaj pojawiają. Ale oprócz tych mobów, które się tutaj pojawiają, można jeszcze mm, Można jeszcze. Czyli tylko ja będę mógł i inni administratorzy. Normalny gracz nie będzie mógł. Tutaj się spawnu, tutaj możemy się tepnąć i mogę zespawnować slima wielkości trzydziestu, slima wielkości czterdziestu pięciu i gianta. Jeśli ktoś nie wie, co to jest giant, to zaraz pokażę. Tylko pokażę jeszcze ostatniego, yy, ostatniego warpa. Warp. To był warp. Yy, W I E Z I N I E, więzienie. Oczywiście to jest więzienie, ja je robiłem. Yy, Projekt, projekt był yy, nie do końca mój, ale ja robiłem, bo zrobiłem to na, jak to powiedzieć, wzorowałem się na J J-u. Tutaj jak widać, J J też takie miał w drugim sezonie. Yy, J J takie coś miał w drugim sezonie przygód z Minecraft, jak nagrywał z Gnomkiem. Yy, teraz tutaj i tutaj jest więzienie. Yy, gracze, którzy będą na przykład, nie będą zbanowani, ale bo nie wszyscy będą banowani, będą się tepać tutaj i tutaj. No, a tutaj jest, jak widać, ten, o, tam jest napis Budynki J J Jokera by Martyn pięć pięć pięć. Dobra, i teraz sypy, a wy, ny. Kto nie wie, co to jest, jak wygląda ogromny slime albo giant, teraz wam pokażę. Giant wygląda tak, giant jest tylko jednej wielkości, nie można go zespawnować różnej. I to by było już chyba na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, dzięki za oglądanie i cześć.